Ile to jest bilion? W Crash Course będziemy często spotykać liczby, które są wyrażane w bilionach. Ale ile to jest bilion? Właściwie to sam nie jestem pewien, bo bilion to bardzo, bardzo wielka liczba i sądzę, że warto jej poświęcić kilka minut. Zacznijmy od powtórki. Tysiąc to jedynka i trzy zera. Milion jest tysiąc razy większy i jest to jedynka z sześcioma zerami. Na tym poziomie spokojnie ogarniam różnicę i wiem, że milion dolarów w banku to zupełnie coś innego niż tysiąc. To rozumiem. Miliard jest tysiąc razy większy niż milion i jest to jedynka z dziewięcioma zerami. Bilion to tysiąc miliardów, czyli inaczej milion milionów. Wiecie co? Teraz to już nie mam pojęcia, co ta liczba naprawdę znaczy. Nie potrafię sobie tej wielkości wyobrazić. Trzeba będzie ją pokazać w bardziej konkretny sposób. Przypuśćmy, że podarowałem Ci banknot tysiącdolarowy, który ze swoim przyjacielem możesz wydać w ciągu jednego wieczora. Mielibyście niezłą zabawę. Teraz wyobraź sobie, że masz stos takich tysiącdolarowych banknotów o wysokości dziesięciu centymetrów. Jeśli tak byłoby naprawdę, to moje gratulacje, bo zostałbyś milionerem. Przypuśćmy jednak, że chciałbyś wstąpić do elity superbogaczy i mieć miliard dolarów. Jakiej wysokości musiałby być twój stos banknotów, by miał wartość miliarda dolarów? Odpowiedź brzmi ponad sto metrów, czyli prawie jedną trzecią wysokości wieżowca Petronas Towers. A jaką wysokość musiałby mieć stos biliona dolarów? Zastanów się przez chwilę. No więc, taki stos sięgałby na wysokość powyżej stu kilometrów. Oczywiście miałem na myśli stos, a nie banknoty ułożone jeden za drugim. Prawdziwy stos tysiąc dolarówek o wysokości stu kilometrów. To jest właśnie bilion dolarów. Taki obraz nadal nie przemawia do ciebie? Okej. Przypuśćmy, że jedziesz samochodem drogą, wzdłuż której ułożono stos banknotów tysiącdolarowych. Ładna, zwarta kolumna tysiąc dolarówek wije się wzdłuż drogi, a ty prowadzisz. Przez całą drogę po twojej prawej stronie towarzyszy ci widok tysiącdolarowych banknotów. Inaczej mówiąc, gdyby pieniądze stworzone przez nasz system ekonomiczny w ciągu ostatnich czterech i pół miesiąca wydrukować w banknotach tysiącdolarowych i umieścić wzdłuż drogi, to rozciągałaby się ona na trasie z Warszawy do Ciechanowa. To jest to. Możesz już sobie wyobrazić taki stos, jadąc wzdłuż niego lub stojąc na jego szczycie, albo w jakiś inny sposób. Nie popełnijcie jednak błędu. Bilion to bardzo duża liczba, ale oszukujemy się, że jest zbyt wielka, aby objąć ją umysłem. To powinno nas raczej skłonić do działania.
Zapamiętajcie tę część Crash Course, gdy będziemy omawiać temat całkowitego zakumulowanego długu i zobowiązań U S A, które idą w dziesiątki bilionów dolarów. Zapraszam do wysłuchania części dwunastej pod tytułem Dług.